Gamingowe monitory, gamingowe klawiatury, gamingowe myszki, gamingowe L E D y. I o ile to wszystko mniej lub bardziej jestem w stanie zrozumieć, to czy gamingowy router jest nam naprawdę potrzebny? W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam Asus R T A C pięć tysięcy trzysta za dwa tysiące złotych. Czy robi kawę? Przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Na pewno robi wrażenie i tego nie można mu odmówić. Agresywna stylistyka i charakterystyczne barwy bardzo mocno nawiązują do gamingowej serii Asusa, chociaż sam router nie jest sygnowany logiem Republic of Gamers. Osiem charakterystycznych anten niczym osiem pajęczych nóg sprawia, że popularnym stało się określanie go mianem pająka. Pająka, który może ogarnąć całkiem sporą sieć. R T A C pięć tysięcy trzysta wyposażony jest standardowo w przyciski Power i Reset, pomiędzy którymi umieszczono również gniazdo zasilania, port U S B trzy zero, port W A N oraz cztery porty Ethernet. A po przeciwległej stronie routera znajdziemy zaś diody sygnalizujące pracę urządzenia. Tuż obok producent umieścił trzy przyciski sterujące. Za pomocą jednego z nich możemy wyłączyć podświetlenie wspomnianych diod, a dwa kolejne służą do wyłączenia Wi-Fi oraz uruchomienia funkcji W P S. Oprócz tego w sąsiedztwie przycisków umiejscowany został dodatkowy port U S B dwa zero. Tak więc wygląd daje nam do zrozumienia, że mamy do czynienia z naprawdę szybkim i kompleksowym urządzeniem sieciowym. Ale czy faktycznie jest taki szybki, na jakiego wygląda? Pora zobaczyć, co drzemie w jego wnętrzu. Router umożliwia bezprzewodową transmisję danych w standardzie osiemset dwa jedenaście A C. Można powiedzieć, że Asus w jednym urządzeniu zamknął tak jakby trzy routery, oferujące dwa pasma pięć gigaherców, każde o przepustowości ponad dwa tysiące megabitów na sekundę i jedno dwa przecinek cztery gigaherca z przepustowością tysiąca megabitów na sekundę. Przy czym należy podkreślić, że wszystkie te pasma mogą pracować jednocześnie. Zapytacie, po co? Trzy pasma działające jednocześnie pozwalają na stabilną i szybką transmisję dla nieograniczonej ilości urządzeń podłączonych do sieci bezprzewodowej, a zastosowana w routerze technologia Smart Connect automatycznie wybiera najszybszą i optymalną częstotliwość, kierując się szybkością tych urządzeń, siłą sygnału i tym, w jakim stopniu pasmo jest zajęte.
A jak już jesteśmy przy temacie pokrycia sygnałem, to wypada wspomnieć o obszarze bezprzewodowego internetu, jaki zapewni nam Asus R T A C pięć tysięcy trzysta. Otóż, moi drodzy, jest świetnie. Mój dom to P R L-owska jednopiętrowa kostka z dosyć głęboko osadzoną piwnicą i mówiąc szczerze, trudno było mi znaleźć miejsce zarówno wewnątrz domu, jak i na podwórku, gdzie nie docierał sygnał Wi-Fi. Zasięg sieci bezprzewodowej i niesamowite wzmocnienie sygnału, które sprawia, że internet radiowy jest równie szybki co internet po kablu, to zdecydowanie największe plusy tego urządzenia. Router oprócz tego wyposażony jest w wiele innych funkcji, takich jak Broadcom Nitro Q A M, który zwiększa szybkość transmisji danych pasma pięć gigaherców do czterech tysięcy trzystu trzydziestu czterech megabitów na sekundę, a pasma dwa przecinek cztery gigaherca do tysiąca megabitów na sekundę. MU-MIMO zapewniające każdemu urządzeniu własne połączenie Wi-Fi o pełnej prędkości, iRadar, który koncentruje sygnał Wi-Fi w urządzeniach, dzięki czemu sieć staje się szybsza i mocniejsza, oraz wiele innych, których użycia pewnie nigdy nie będziemy świadomi. Ale jak wspomniałem na początku, router ten skierowany jest do graczy i specjalnie dla nich posiada kilka szczególnych funkcji, które, mówiąc szczerze, jeśli bym nie wiedział, że zostały włączone, to nie wiedziałbym, że w ogóle działają. Zacznijmy od funkcji Q O S LAN Boost, która umożliwia łatwe ustawienie priorytetu dla pakietów gier i innych działań. I tutaj Asusowi muszę wierzyć na słowo, bo podczas testów w mojej rozgrywce w porównaniu do zwykłego routera nie towarzyszył żaden boost. Podobnie ma się sprawa z funkcją o dwuznacznej nazwie What the Fast, której aktywacja, mówiąc najprościej, ma obniżyć średni czas impulsu, czyli popularnego pingu, o trzydzieści do nawet sześćdziesiąt procent. I mówiąc szczerze, nie obniżył się nawet o jeden. Ostatnią ze specjalnych gamingowych funkcji routera jest Eye Protection, dzięki której możemy zapomnieć o naszych przestarzałych i obciążających komputer antywirusach. W teorii otrzymujemy doskonale zabezpieczony router, który nie pozwoli skrzywdzić naszego komputera. Jednak powiedzmy sobie szczerze, nawet najlepsza ochrona nic nie da, jeśli po prostu nie będziemy używać naszej głowy. Ciekawym gadżetem jest aplikacja Asus Router na nasze urządzenia mobilne, dzięki której możemy monitorować status urządzenia, kontrolować jego funkcje i zmieniać konfigurację sieci. Jednak czy użyjemy jej więcej niż pięć razy? Szczerze wątpię. Ogólnie rzecz biorąc, Asus R T A C pięć tysięcy trzysta to naprawdę porządny router i zdecydowanie niczego mu nie brakuje. Jednak tym, czego nie jestem w stanie zrozumieć, jest jego cena, bo z pewnością nie odzwierciedla ona tego, co oferuje sprzęt. Zapewniam Was, że zakup routera za dwa tysiące złotych nie sprawi, że zostaniecie lepszymi graczami, a Wasz internet magicznie nie przyspieszy. Jednak oferowane przez Asusa funkcje z pewnością zadowolą każdego, nawet najbardziej wybrednego użytkownika.
Czy zdecydowałbym się na zakup takiego routera? Raczej nie. Czy go polecam? Jeśli jesteś Hugh Hefnerem, który ma do obejrzenia całkiem sporą kolekcję filmów w przydomowym basenie, wtedy zdecydowanie powinieneś go kupić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!